Witam Was serdecznie, moi drodzy. Dziś na tapetę weźmiemy sobie dwa tytuły, które elektryzują od czasu, gdy zostały zapowiedziane. Na pewno znacie ich uniwersa. Oba mają się ukazać w tym roku. Zanim zacznę, odpowiedzcie mi, pamiętacie to? Tak wyglądał niegdyś Książę Persji. Ja niestety należę do pokolenia, które grało w to na informatyce w siódmej klasie podstawowej na początku lat dziewięćdziesiątych i to na czarno-białym monitorze. Ech, co to były za czasy, kochani. Anyway. Pierwszy tytuł, jaki chciałbym dziś tu przybliżyć, to Książę Persji Piaski Czasu, kompleksowy remake wydanej w dwa tysiące trzecim roku przygodowej gry akcji.
Most people think time is like a river that flows swift and sure in one direction. But I have seen the face of time, and I can tell
Choć na ten remake zdołała się już wylać fala hejtu w necie, ja z chęcią w niego zagram.
they are wrong.
Może ta grafa nie wygląda najlepiej jak na nasze czasy, ale kochani, to przecież najlepsza część cyklu i prekursor Assassin's Creed.
Inside the hourglass is a mouth where no living man Only the dagger can unlock the sands of time.
Pozycja została opracowana przez firmę Ubisoft i sami twórcy oryginału także brali udział w jej powstawaniu. Podobnie jak w pierwowzorze w Prince of Persia The Sands of Time Remake, wcielimy się w tytułowego księcia. Po udanym szturmie na miasto Maharadży i wejściu w posiadanie sztyletu pozwalającego na cofanie czasu, bohater pada ofiarą spisku uknutego przez zdradzieckiego wezyra, który chcąc zyskać nieśmiertelność namawia go do uwolnienia piasków czasu z olbrzymiej klepsydry. Rozpętuje się wówczas prawdziwy chaos. To też herosowi nie pozostaje nic innego, jak spróbować przywrócić dawny ład oraz ukrócić plany złowrogiego starca. Książę nie jest przy tym sam, gdyż może liczyć na pomoc ze strony córki Maharadży, Farah. W tytule akcję obserwujemy oczywiście z perspektywy trzeciej osoby. W trakcie zabawy przemierzamy różnorodne lokacje wpadające w oko dzięki orientalnej architekturze, rozwiązujemy zagadki środowiskowe blokujące dalszą drogę, pokonujemy liczne pułapki i przeszkody terenowe, a także walczymy z napotkanymi przeciwnikami. Starcia są dynamiczne, a w ich trakcie musimy wykazać się przede wszystkim zręcznością i refleksem. Jeśli w ferworze walki bądź podczas przemierzania najeżonych sidłami lokacji popełnimy błąd, dzięki mocy sztyletu możemy go naprawić, cofając czas. Sprawę komplikuje jednak fakt, że nasze możliwości ogranicza posiadana przez nas ilość tytułowych piasków czasu.
Warto więc je oszczędzać. Co ciekawe, na odblokowanie czeka tu również oryginalna gra Prince of Persia, która w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku zapoczątkowała całą markę. Na tle oryginału opisywany remake wyróżnia się za sprawą możliwości swobodnego kontrolowania kamery. Poza tym autorzy zmodyfikowali sterowanie, by nie odstawało od współczesnych standardów, a także pochylili się nad systemem walki, czyniąc go bardziej responsywnym i różnorodnym. Oprócz tego wprowadzono poziomy trudności, których próżno było szukać w pierwowzorze. Pojawiły się dopiero w jego kontynuacjach. Prince of Persia: The Sands of Time Remake działa w oparciu o technologię, która napędzała grę Assassin's Creed Origins. Choć gra prezentuje się wyraźnie lepiej od pierwowzoru, jej oprawa graficzna pozostawia nieco do życzenia, nawet pomimo baśniowej stylistyki. Ponadto na potrzeby tego projektu zremasterowano cały soundtrack znany z oryginału. Drugim tytułem, jakiego tutaj dzisiaj przywołamy, jest Resident Evil osiem Village, czyli ósma główna odsłona popularnego cyklu survival horrorów rozwijanego przez firmę Capcom. Produkcja ta ma kontynuować historię Ethana i jego żony rozpoczętą w Resident Evil siedem. Ponownie będziemy mieli widok z pierwszej osoby, co niewątpliwie przyczynia się do zwiększonej imersji. Ethan wraz ze swoją żoną Mią wiodą nowe życie z dala od koszmaru, który przeżyli w Luizjanie. Wszystko jednak powraca, gdy zjawia się u nich Chris Redfield, a spokojną niegdyś wioskę nawiedza nowe zagrożenie, bowiem niezwykle ważną rolę w historii odegrają mieszkańcy wioski, którzy mają przypominać coś w rodzaju wilkołaków. Wiemy, że będą oni częścią jakiegoś kultu i mają prowadzić życie stadne. Do tej pory nie znaliśmy dokładnej daty premiery nowego Residenta. To zmieniło się za sprawą najnowszego wycieku. Aż do teraz oficjalna informacja była taka, że Resident Evil Village zadebiutuje w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku na pecetach oraz konsolach nowej generacji PlayStation oraz Xbox.
Long ago, a young girl went to the market to get berries for her But the forest dark, cold silence.
To bardzo mała, precyzyjna data, na szczęście najnowszy wyciek rzuca trochę więcej światła na potencjalną premierę gry.
Determined to find the berries, the rascal broke free of Mother's grasp and vanished into the
Ta jest podobno planowana na końcówkę kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
Mother's warrior cries ran fast as the girl ran on, over vine, under branch,
Mniej więcej trzy tygodnie przed oficjalną premierą Capcom planuje udostępnić graczom krótką wersję demonstracyjną, tak samo jak miało to miejsce w przypadku remake'ów Resident Evil dwa i trzy.
and into the forest
Z tych samych informacji dowiedzieliśmy się, że Japończycy szykują kilka wersji gry, od standardowej do przeróżnych edycji deluxe. Najprawdopodobniej Resident Evil Village nie będzie tylko i wyłącznie grą dla jednego gracza. Capcom ma pracować również nad trybem sieciowym, który na ten moment określany jest mianem Dominion, który ma być podobny do Resistance, czyli tego z remake'u Resident Evil trzy. Co ciekawe, z powyższego wycieku wynika także, że ósma odsłona serii trafi również na PlayStation cztery i Xbox One. Nie jest to jeszcze jednak wszystko oficjalnie potwierdzone. I to tyle, jeśli chodzi o ten film, moi drodzy. Napiszcie w komentarzu, czy czekacie na którąś z tych gier. Jeśli się podobało, to zarzuć łapką. Zachęcam też do subskrypcji kanału. Na koniec już tradycyjnie dziękuję wspierającym, którzy zostawiają trochę złociszy na gry. Dzięki wielkie za wspieranie kanału Rokłe i Bartosz Ochawy.